Dzień dobry, proszę Państwa. Demonstrujemy przeciwko aborcji z przyczyn psychiatrycznych. I w ogóle jesteśmy przeciwnikami aborcji. Sąd, który jest Donalda Tuska, to jest tyrański. Chce zabijać małe dzieci z powodu tego, że mamy są chore psychicznie. My się sprzeciwiamy temu. Każde życie jest od poczęcia do naturalnej śmierci. Psychiatria doprowadza do tego, że aborcja jest promowana przez otwartą przestrzeń i inne organizacje psychiatryczne. My się na to nie godzimy. My demonstrujemy. Nie możemy doprowadzić do tego, żeby psychiatria zabijała dzieci. Pamiętajcie, my, Narodowa Antypsychiatria, jesteśmy przeciwko aborcji, przeciwko zabijaniu kogokolwiek. Eugenika jest w tym Sejmie powszechna. Aborcjoniści zabijają dużo nienarodzonych dzieci z powodu tego, że ich mamy są chore psychicznie. My powinniśmy się temu przeciwdziałać. My jesteśmy po stronie życia. Każdy powinien być po stronie życia. Pamiętajcie, będziemy demonstrować i będziemy przypominać to Sejmowi. Już niektóre szpitale z powodów, że się nie zgodziły z powodów psychiatrycznych, mają kary. Mam nadzieję, że ten rząd się zmieni niedługo. Musimy się przeciwdziałać przeciwko temu mordowaniu dzieci z powodów psychiatrycznych. Jesteśmy za życiem. I każdy o tym powinien wiedzieć.